No i najważniejsza sprawa związana z SWS Cars i Mercedesem C63S i wydarzeniem na A4. Kochani, prezes firmy już to wyjaśnił na głównym profilu SWS Cars, także jeżeli macie jakieś pytania i albo macie jakieś, no nie wiem, wątpliwości, wejdźcie na profil SWS Cars i zobaczcie po prostu tą rolkę, co tam się wydarzyło. Z mojej strony, jako że dalej jestem wiceprezesem spółki, mogę tylko powiedzieć, że no, sprawa oddana jest już w odpowiednie ręce, do odpowiednich służb, także no, konsekwencje na pewno zostaną poniesione. I no, też niezbyt fajnie, że ucierpiała na tym marka, ponieważ co my mogliśmy zrobić? No, nie jeździmy za każdym klientem, nie jeździmy z nim w samochodzie, więc no, nie mogliśmy wiedzieć, że takie coś się w ogóle stanie. Dlatego <clears throat> zawsze weryfikujemy klientów i tak dalej. Klient wydawał się, no był, że tak powiem, czysty, więc to, co odwalił, to już no jego sprawa. No tak jakby ktoś, nie wiem, szedł na kurs prawa jazdy i nagle, nie wiem, nie zdał, bo ktoś sobie pomyślał, aha, on na pewno będzie jeździł po pijaku. No nie, no zdał testy, przeszedł wszystko, weryfikację, więc dostał prawo jazdy. To, że później na przykład, dajmy na to, ktoś jeździł po pijaku, zrobił kogoś krzywdę, to nie jest wina tej nauki jazdy, ani instruktorów, ani nawet przedsiębiorstwa, które wydało mu prawo jazdy, no nie? Więc wydaje mi się, że niepotrzebny jest hejt tutaj na wypożyczalnię, ponieważ z naszej strony było wszystko zrobione prawidłowo.